Cześć wszystkim, witajcie. To jest kolejny odcinek z serii Jak zdać biostatystykę na Uniwersytecie Opolskim. I dzisiejszy materiał poświęcony będzie zadaniu cztery, pięć oraz sześć. Co będziemy w tych zadaniach robić? Będziemy po kolei najpierw sprawdzać jednorodność wariancji w jakimś zestawie zmiennych oraz w drugiej części będziemy sprawdzać, czy dana zmienna ma rozkład normalny. Poprzednie zadania też dotyczyły się właśnie sprawdzania tego, czy zmienna ma rozkład normalny, natomiast tym razem będziemy używać do tego innych metod. Nie wiem za bardzo, po co mamy się tego uczyć, skoro już wiemy, jak to się robi tamtymi metodami, no ale nie wiem, może to jest coś innego albo coś, nie, nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. No ale trzeba zrobić, no to, no to trzeba. W zadaniu czwartym będziemy potrzebowali dwóch rzeczy. Po pierwsze programu Statistica, a po drugie y, tego pliku Excel o nazwie do zadania cztery, pięć, sześć. Co w tym pliku jest? W tym pliku jest, w zasadzie są trzy arkusze ponumerowane do poszczególnych zadań. No i tutaj mamy właśnie dane, z których dzisiaj będziemy korzystać. Żeby w ogóle z nich móc skorzystać, musimy otworzyć Statistikę i przeprowadzić tych danych, na tych danych import do tego programu, żeby można było na nich pracować. Wchodzimy sobie w y, y, narzędzia podstawowe, klikamy otwórz, szukamy sobie tego pliku i nakazujemy, żeby program zaimportował nam wybrany arkusz. My chcemy, żeby zaimportował nam arkusz do zadania cztery. Tutaj, co ważne, trzeba odznaczyć tą opcję weź nazwy zmiennych z pierwszego wiersza, ponieważ tutaj w tamtym pliku Excel nie ma, nie ma nazw kolumn i wierszy, więc no tutaj byśmy stracili po prostu dane. No i sobie klikamy OK i otrzymujemy taką oto tabelę.
Jak widać, tabela ta jest relatywnie brzydka, bo ma niezaokrąglone, niezaokrąglone liczby. No to dlatego, że w ogóle ten program nie wie, że my zaimportowaliśmy tu liczby. Co trzeba zrobić, żeby te wartości przyjęły jakiś sensowny kształt? Trzeba sobie to wszystko zaznaczyć. Ja tutaj klikam w ten kwadrat w lewym górnym rogu. Klikam sobie na byle jaki nagłówek. Klikam format, wybrany i tutaj format wyświetlania zmieniam na liczba. I tutaj możemy sobie wybierać, ile miejsc dziesiętnych chcemy, tak jak zresztą to poprzednio pokazywałem. No i żeby było takie w miarę sensowne, no to dam, że będą dwa miejsca po przecinku. Klikamy OK i w ten sposób wszystko to ładnie się zamieniło na liczby. Co teraz będzie trzeba zrobić? No trzeba będzie właśnie porównać, mówiąc, yy, tłumacząc to, co trzeba zrobić na taki prostszy język, trzeba będzie porównać, czy zmienność w jednej z tych kolumn jest taka sama jak zmienność w drugiej z tych kolumn. Po co tych kolumn jest tak dużo? No właśnie po to, żeby każdy mógł sobie wybrać swoją jedną kombinację. Gdyby każdy miał te same dane, no to wtedy by było ryzyko plagiatu i prowadzący by się wkurzyli. No a tak to właśnie rozwiązano to w ten sposób, że jest po prostu tych danych dużo i każdy sobie wybiera taką kolumnę, takie kolumny, jakie mu się podoba. Ja sobie wybiorę na to zadanie kolumnę A H oraz kolumnę A I. Teraz, jak zrobić właśnie tą y, weryfikację? Wchodzimy w zakładkę statystyka, w statystyki podstawowe i robimy test T dla prób niezależnych względem zmiennej. Klikamy OK. W zmiennych wybieramy te kolumny, które sobie upatrzyliśmy. Ja właśnie sobie upatrzyłem kolumnę A H oraz kolumnę A I. Klikamy OK i wchodząc w opcję, co ważne, zaznaczam tutaj te dwa testy na jednorodność wariancji. Kiedy są zaznaczone, klikamy podsumowanie i otrzymujemy taką oto tabelkę, gdzie mamy napisane, jakie kolumny porównywaliśmy. No i tutaj te wszystkie dane porównawcze. Yy, zapisujemy sobie to, co udało nam się uzyskać w jakiś charakterystyczny sposób.
W ten sposób tutaj już się nam wyświetla yy, nasze imię, nazwisko, czy tam numer indeksu, kto co lubi. I to już możemy sobie zaznaczyć. No i jak już mamy screena, no to już w zasadzie czwarte zadanie jest za nami. W zadaniu piątym również skorzystamy z tego pliku Excel. Tym razem importujemy sobie arkusz piąty. Czyli klikamy tutaj otwórz, szukamy pliku, otwórz, import wybranego arkusza i arkusz do zadania piątego. Klikamy OK. Tutaj odznaczamy weź nazwy zmiennych z pierwszego wiersza, żeby tutaj koniecznie nie było to zaznaczone i klikamy OK. Tak, w ten sposób uzyskujemy tutaj mm, taką też tabelę z różnymi liczbami. Też wypadałoby je zaokrąglić, czyli znowu tutaj klikamy w róg albo zaznaczamy wszystko. Klikamy sobie na yy, nagłówek i wybieramy sobie, że te wszystkie dane to są liczby i z zaokrągleniem do dwóch miejsc dziesiętnych. OK. I w ten sposób właśnie uzyskaliśmy takie oto fajne liczby. Na tym etapie można to już sobie zapisać. Ja sobie ten plik zapiszę, tak żeby było wiadomo, że to mój plik. Wy też tam powinniście sobie zapisać jakoś go swoim imieniem, nazwiskiem albo indeksem, co tam wam, co, to, co tam uznacie za słuszne. Zapisujemy to i będziemy sobie na tych danych dalej pracować. Będziemy, jak mówiłem, sprawdzać sobie to, czy te dane mają rozkład normalny. I tutaj podobnie jak wcześniej, też każdy musi sobie wybrać inną kolumnę, żeby nie było, że każdy wybrał tą samą. Tak, jak to zadanie wykonać? Bierzemy sobie Statystyka. W tej zakładce szukamy dopasowanie rozkładu. Musimy mieć zaznaczone rozkłady ciągne, ciągłe i normal. I klikamy OK. Tutaj w zmiennej wybieramy sobie właśnie dowolną z tych kolumn. Ja tutaj wybiorę A M, bo tak mi się wylosowało w głowie. Klikamy OK. I teraz ważne, tutaj będzie parę opcji do zaznaczenia. Na początku musimy sobie zaznaczyć w opcjach ten test Kolmogorowa, cokolwiek to by znaczyło. Tutaj kliknąć tak. No tutaj reszta opcji powinna być domyślnie już ustawiona w porządku. I później wchodzimy w zakładkę parametry i w zakładce parametry zmieniamy ilość y, kategorii na pięć, żeby tabelka, która nam z tego zostanie wyprodukowana, żeby miała pięć, y, porównanie dla pięciu grupek. No i klikamy sobie podsumowanie i otrzymujemy taką tabelkę. Taka tabelka właśnie zawiera te pięć grup, które jakoś tam zostały rozdzielone i tutaj jest napisana częstość tych obserwacji, czyli właśnie dla tej grupy ile przypadków wystąpiło, dla tej ile wystąpiło, dla tej ile wystąpiło, dla tej i dla tej. No i właśnie widzimy, że tutaj ten rozkład jest normalny, ponieważ tych wartości środkowych jest najwięcej, tych wartości skrajnych jest najmniej i jest taka fajna górka. Tak, z tego możemy już zrobić zrzut ekranu. Tutaj już mm, wasza nazwa powinna być widoczna i taki zrzut można już wkleić do dziennika. Kolejny etap będzie trochę tym samym. Też będziemy sprawdzać, czy ten rozkład jest normalny, natomiast zaobrazujemy to poprzez wykres. Również wchodzimy w dopasowanie rozkładu. Wybieramy sobie rozkłady ciągłe normal. OK. Wybieramy sobie zmienną. Właśnie ja miałem A M, no to będę już pracował na tej A M. OK. I tutaj dajemy opcję wykres rozkładu yy, obserwowanego i oczekiwanego. I sobie tutaj właśnie klikamy.
No i widzimy, że właśnie wychodzi coś takiego. No i tutaj mm, właśnie pokazuje nam, ile w danych przypadkach jest tych y, wartości, które się mieszczą w tych przedziałach. Tak, tutaj również, no tutaj by wypadało to zapisać, nazwać. Tutaj też można w sumie tą nazwę napisać, czy tam numer indeksu. No i z tego robimy wycinek. Tutaj już widać, że ten rozkład nie jest aż taki normalny, jak poprzednio było widoczne, ponieważ no tutaj już mamy <laughs> takie dziwne rzeczy, albo tutaj, że tutaj tych wartości na przykład nie ma, a te z kolei są. Czyli po prostu widzimy to w trochę większym powiększeniu. Tak, no oczywiście moglibyśmy to zrobić dla mniejszej ilości parametrów, ale ja akurat zrobiłem tak, jak się y, tam to odbywało. Jeżeli to wszystko już jest zrobione, no to można przejść do kolejnej części. Przechodzimy do zadania szóstego. Tutaj podobnie będziemy używać tego samego pliku, natomiast będziemy używać innego arkusza. Tutaj w tym zadaniu będą ilości godzin, w których nici chirurgiczne ulegają degradacji. Importujemy sobie, podobnie jak wcześniej, właśnie otwórz nasz plik, import wybranego arkusza i arkusz do zadania sześć. Tutaj odznaczamy weź nazwę zmiennych z pierwszego wiersza koniecznie. Klikamy OK. No i w ten sposób uzyskaliśmy kolejną tabelkę z danymi. Żeby te liczby były ładne, no to znowu je sobie zaokrąglamy, czyli klikamy tutaj, czy też zaznaczamy kontrol A, klikamy na jakiś nagłówek, klikamy format, wybrany i w liczbach no ustawimy sobie, że zero miejsc po przecinku, no bo po co komu takie duże liczby. Zresztą to i tak jest liczba godzin, więc no liczba godzin no to po co komu wartości ułamkowe. Tak, no i tutaj też wybieramy sobie, wybieramy sobie dowolną z tych, yy, z tych yy, kolumn. Ja sobie wybiorę tym razem kolumnę V. No i właśnie, będziemy musieli zrobić na początek test na normalność, a później będziemy musieli zrobić tabelę liczności.
Jak zrobić ten test na normalność? No, statystyka. Zakładce statystyka, statystyki podstawowe, statystyki opisowe. W zmiennych wybieramy sobie tą yy, wylosowaną przeze mnie kolumnę. Klikamy OK. I co ważne, tutaj jest w zakładce normalność parę rzeczy, które trzeba zmienić. Trzeba zmienić tutaj liczbę przedziałów na pięć i trzeba tutaj koniecznie mieć zaznaczone te dwie opcje, czyli test normalności K S i y, Lilliefforsa oraz test W y, z Shapiro-Wilka. Jeżeli te dwie rzeczy są zaznaczone, tutaj w zmiennych mamy daną kolumnę, y, no to możemy sobie wygenerować histogram, klikając tutaj. Generujemy go sobie, no i widzimy, wychodzi nam coś takiego. Tak, tutaj jeszcze wypadałoby to zapisać. Ja sobie zapiszę jakoś tam po swojemu. W ten sposób tutaj już widzimy, że jest coś świadczące, że to jest moja praca. No i z tego robimy zrzut ekranu. I taki zrzut można już wkleić do dziennika. W kolejnej części musimy zrobić trochę to samo do pewnego momentu, tylko że zamiast wykresu chcemy, żeby to nam pokazało dane w tabeli liczności. No właśnie, jeżeli nie zamykacie tych okienek do analizy, to one są wszystkie tutaj w tym, w tym rogu, więc tutaj można sobie od razu kliknąć tabelę liczności i wtedy macie mniej roboty, ale na wszelki wypadek, gdyby tutaj się Wam wyłączyło i tego nie było z poprzedniego, no to znowu wchodzimy w zakładkę statystyka, statystyki podstawowe, statystyki opisowe. Zmiennych sobie wybieramy jakąś tam kolumnę. W normalności ustawiamy liczbę przedziałów na pięć. Robimy testy tych dwóch wariatów. No i klikamy tutaj zamiast na histogramy na tabelę liczności. Po kliknięciu wychodzi nam coś takiego. No właśnie. No i z tego już możemy sobie, yy, no oczywiście tutaj jeszcze wypada to zapisać jakoś tam.
Albo tam nazwać w tym miejscu, dopisać swoje imię, nazwisko, czy tam numer indeksu. Tak, no i taką tabelę z tymi właśnie kategoriami można już sobie zrobić z tego screen. Jeżeli to wszystko macie, no to zadanie szóste jest już gotowe. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale z biostatystyki.